Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy mega unboxing, mamy raz, dwa, trzy, cztery paczki mamy do otwarcia. Na tą jedną to już czekałem chyba ze trzy tygodnie i mam nadzieję, że te rośliny doszły naprawdę w super stanie. Tutaj są paczuszki z roślinkami zamówione chyba w niedzielę, a dzisiaj już przyszły. Mam nadzieję, że zostaniecie, zostawicie suba, zostawicie łapkę w górę i komentarz. Napiszcie, która roślina najbardziej Wam się podoba i zapraszam na film. Dobra, ja sobie to tutaj może odstawię na bok, jakoś tak. I zaczynamy od pierwszej paczki. Jak widzicie, trochę się tu zmieniło. Zrobimy tutaj już niedługo taki tour pokojowy. W następnym filmie pokażę Wam, jak to wszystko tu jest. To znaczy te rośliny nowe, gdzie je po prostu wszystkie poustawiam. Dobra. Przyjdzie jeszcze chyba, przyjdą jeszcze chyba dwie paczki, mi się coś wydaje. Tak jest. I na razie będzie koniec. Tak mamy to tutaj zapakowane. Poczekajcie, od kogo to jest. A, już wiem, co to jest. Tutaj dostałem trzy jeszcze um, wizytówki, bo słuchajcie, ta paczka to jest takiego sklepu, który dopiero się e, zaczyna tworzyć i ten pan mnie tutaj przepraszał, że jest opakowanie, zapakowanie, że jest nie takie jak powinno. Oni nie mają jeszcze kartonów takich e, odpowiednich, to i tamto. Nie ma, nie ma sprawy. On już, ja to już kupiłem w sumie ze dwa albo ze trzy tygodnie temu, ale przez to, że strajkuje niemiecka poczta i przez te mrozy on mi tego po prostu, on tego mi nie chciał wysłać. Ale wczoraj się umówiliśmy, że zaryzykujemy i że wyślę. Tak jest tutaj zapakowane wszystko.
Onuca. Headpack jest niestety zimny, ale, ale widać, że jest fajnie zapakowane. Ja ostatnio na Facebooku um, na różnych grupach roślinnych obserwuję, jak ludzie kupują, cieszą się z biedronkowego e, Philodendrona brandiantanum i chyba część nie zdaje sobie sprawy, jaka to jest ciężka roślina w naszych warunkach do utrzymania. Tutaj mamy watę. Ojej, patrzcie, co to jest. To jest ogromne. Ogromne. Ze trzydzieści centymetrów, słuchajcie. I to jest... No już dobra, to sobie wyjdzie. To jest moje drugie w mojej tutaj zielonookiennej karierze e, Cebu Blue Variegata. Zobaczcie, jakie to jest duże. I tutaj ma już nowe, wychodzą pędy. No ta wariegacja na koniec tutaj najnowsza w sumie, na najnowszych liściach jest naprawdę już piękna. Zobaczcie. I ja sobie tak myślę, nie wiem, czy teraz to tak to wsadzić, czy może ja po prostu to teraz za chwilę już obetnę, przytnę na dwie, trzy sadzonki i postaram się to rozmnożyć i sobie fajnie w doniczkę po prostu zasadzić. Zobaczcie. Piękne Cebu Blue. Mam jeden, który stracił niestety, niestety wariegację, ale ja go przyciąłem troszeczkę i mam nadzieję, że po tym przycięciu teraz może puści tą wariegację. Um, puści wariegację. No, wiecie, wróci. Wróci po prostu do swojej formy. Tutaj mamy Cebu Blue Variegata. Bardzo ładna roślina. Z drugiej strony, tak, wiecie co, teraz to zasadzić i przywiązać, no to za jakieś trzy miesiące będzie na końcu palika i takie będą małe, może dalej liście, to tak nie za bardzo. Hej, co tam robisz?
Miśku, ps, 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 ps. Co robisz? Co robisz? Nie wolno. I właśnie nie wiem, chyba sobie naprawdę potnę, ukorzenię i potem włożę wszystko razem do jednej doniczki. Bo mimo tego, że jest fajne, to takie jest trochę wybujałe, tak jakby może brakowało tej roślinie troszeczkę, wiecie, tego słońca, tej jasności. Eee, tutaj mamy kolejną roślinę. I teraz nie wiem, co to jest. Chyba wiem. Będę musiał jechać znowu do mojego ogrodniczego, zakupić doniczki. I kupię doniczki z lechuzy. I wszystkie te nowe rośliny, mi się wydaje, że przesadzę je do lechuzy. Mam jeszcze trochę, wiecie, kart prezentowych ze świąt. O, tu jest ciepło. Ładnie jest zapakowane. Bardzo miły sprzedawca. Trzeba sprawdzić, czy może jakiś tutaj bonus nie leży. Nie. Nie ma. Zaraz z kartonami będę musiał na dół iść. Co my tutaj mamy? Tara! I to jest, słuchajcie, Philodendron Glorious. I to jest, um, to jest powiedzmy mieszanka między, jeżeli się nie mylę, Melanochrysum i Gloriosum. Nazywa się Glorious. I tutaj on właśnie, w przeciwieństwie do Gloriosum, on się nie płoży, tylko on idzie w górę. Dlatego nowa doniczka, palik i te liście będą coraz to większe. Mam nadzieję. Bardzo ładny okaz. Piękny. Tani. Słuchajcie, zapłaciłem piętnaście euro. E, za tego tutaj Epipremnum Cebu Blue dałem stówę, bo one są jeszcze w cenie. Ale ten też jest bardzo ładny i za piętnaście euro. I on rośnie tak szybko, jak wszystko pasuje, że e, za chwilę będziemy ciąć i ukorzeniać na nowo nowe rośliny. Dobra, to sobie tutaj odstawię.
Teraz mam tutaj tyle miejsca. Jeszcze telewizor wyjedzie stąd i ta półka pod telewizor. I tutaj, a, już się nie mogę doczekać. I z, z każdej strony mamy tylko tutaj rośliny. Coś niebywałego. A to muszę ściągnąć chyba na dół. Jak to tutaj jest? A nie, to tak mogę też zrobić. Żebyście to wszystko widzieli. Open here, no to open, openujemy. Ale nie wiem, czy tutaj ma się otworzyć, czy tutaj. A, okej, patrzcie. Można, można. Tu jest przyklejone. A tu też. No, tu tak jest. Headpack jest ciepły, to jest bardzo dobrze. Tutaj tak widzę, że jest no tak, wiecie, na szybko zapakowane. To tak samo jakbym ja tutaj tę tą roślinę tutaj pakował. Ja nienawidzę pakować rzeczy. O. I to jest filodendron McDowell. McDowell? McDowell? McDowell. McDowell chyba. E, za niego dałem chyba siedemdziesiąt euro. Nie wiem, gdzieś widziałem, gdzieś zobaczyłem, jak on wielkie liście robi. I od razu zacząłem szukać na eBayu Kleinanzeigen. No i kupiłem, znalazłem. I szybko, wczoraj wysłany, dzisiaj już przyjechał. Naprawdę. Mimo że strajkują, że poczta i D H L strajkuje, no to tutaj, słuchajcie, prawdziwe chapeau bas. Ale jak to się otwiera, żeby tutaj nie rozwalić niczego. Dobra.
Piękny jest. Piękny jest. Tego na pewno wsadzę do jakiejś skrzynki, bo on jest również płożący. I tutaj mamy wystarczająco dużo miejsca, żeby to pięknie rosło. Albo spróbuję po prostu puścić go po paliku, żeby tutaj mi na boki się nie rozchodził, tylko żeby rósł do góry. E, tak samo zrobiłem właśnie z moim Gloriosum, którego pociąłem. Dałem mu palik i teraz ma iść do góry. Też bardzo ładny. Tutaj widać, że jest, że jest e, w substracie ziemia kokosowa. Mamy em, wiórki drzewne, korę. Mamy, znowu zapomniałem, to białe perlit. No i się tutaj trzyma. Tu jakieś są zmiany, ale to wiadomo, że rośliny to też nie są, e, że rośliny mają również różne ubytki i w ogóle i czasami to nie warto nawet sobie, e, nie wiadomo jak, wiecie, tutaj głowy e, zawracać, nie wiadomo czym. No i przechodzimy do ostatniej paczki. Ja nie wiem, czy nam się tutaj w ogóle zmieści. Jak ja mam to w ogóle to otworzyć. Dlatego postaram się postaram się to tak o tutaj wziąć do mnie. I będziemy po kolei wyciągać trzy rośliny. Jedną już mam, ale mi się tak podoba, że musiałem kupić sobie jeszcze jedną. Naprawdę mi się ten rodzaj tak podoba. I chciałem mieć taką, wiecie, taką już większą roślinę, taką adultową. Mamy otwarte. Tu mi się akurat wszystko zmieści znowu z powrotem w ten karton, co jest dobre.
No to zaczynamy otwieranie tutaj tych cudów, ale wiecie co, to wczoraj było wysłane z Holandii i dzisiaj już przyszło. D P D. Naprawdę, racfac. Nie spodziewałem się, liczyłem się w sumie ze środą, a to już dzisiaj. To bardzo mnie cieszy. Przy tej pogodzie na dworzu to jest bardzo dobre. Niekiedy trzeba zapłacić trzy razy więcej za wysyłkę, żeby to była wysyłka ekspresowa, a mimo wszystko potrzebuje trzy dni. A tutaj racfac. Może cię położę na chwilę, co? No i otwieramy tego gagatka. Jestem ciekawy, co to jest. O, jaki cudowny. I tutaj wychodzi mu kolejny liść. Zobaczcie. Jaki cud. I to jest, słuchajcie, Philodendron billietiae. Taka już e, forma, e, no, duża, większa. Gdzie jest ten mój billietiae? Tutaj gdzieś jest. Ja go ostatnio, ten jego, tego mniejszego posadziłem właśnie do lechuzy. O, to jest młody, a tu jest starszy. Super. Trzeba będzie kupić kilka doniczek, substratu. Ja to oczywiście razem z tą ziemią tutaj z, z, z doniczki, z korzeniami, nic nie będę obczyszczał ani nic. Nasypię po prostu na dno e, doniczki lechuzy, nasypię substratu, włożę to jak jest, zasypię, podleję i będzie rosnąć. Ten billietiae kosztował, mi się wydaje, około czterdzieści euro. Taki wyrośnięty. Ale jak tutaj widzę właśnie tą ścianę, która będzie już niedługo wolna, no to jest czad.
Naprawdę czad. Piękny jest. To jest jeden z najmłodszych liści, ale takie byki, zobaczcie. Takie byki liście. Dobra, tutaj sobie może postawimy. Mam nadzieję, że nie słychać mojego burczącego brzucha, bo jestem taki głodny. Ale chciałem pierw jeszcze nagrać odcinek. I bierzemy się za kolejną roślinę. Uwielbiam takie filodendrony właśnie wielkolistne. Uwielbiam. E, a to są rośliny z, ze sklepu wysyłkowego Plantik z Holandii. Tutaj nie jest daleko do Holandii, bo jest tylko, mi się wydaje, nie wiem. O Jezu, mam nadzieję, że nie słychać mojego brzucha. Z pięćset kilometrów to, to, to szybciutko przychodzi. No z tym filodendronem będę miał, słuchajcie, problem z wymówieniem jego nazwy. Jaki szal. Ale też piękny jest, wielgachny jest. Wielgachny. Zobaczcie. Zobaczcie, jaki piękny. Ten wygląda w sumie jak billietiae, a nie ten. Nie wiem, czy oni nie pomylili właśnie tutaj tych nazw, wiecie? Bo mi się wydaje, że to jest, e, zaraz wam powiem, co to ma być. E, że to jest billietiae, bo nawet ma taki sam, takie, mam, podobną mam tą, podobną mam, ma z głodu. O, a tutaj nie ma w ogóle e, nazwy. A mi się wydaje, że oni po prostu pomylili, wiecie? Bo to wygląda jak e, e, Atopobabense, a, Apotodense, coś w tym stylu. A to jest billietiae. A tu jest Atabapuense. To mi się wydaje właśnie, że to jest to, a to jest billietiae. Bo ta łodyga w ogóle i te, te liście to są takie właśnie typowe właśnie dla tego. To oni tutaj coś chyba pomylili. Przy pakowaniu może.
Tu jedno oko widzę, że jest, z którego będzie nam tutaj wyrzucać nowy pęd. Bardzo mi się ten również podoba. A mój Billietiae variegata, mój bilek, słuchajcie, w słoiku puszcza już trzeciego liścia. Mam nadzieję, że sobie tego nie wyłączyłem. Puszcza trzeciego liścia i mam nadzieję, że na tym nowym liściu będzie już naprawdę taka piękna wariegacja widoczna. Bardzo ładnie ten tutaj biluś wygląda. Zobaczcie, ładnie wszystko, pięknie. Cieszę się. Sadzenia będzie znowu. Potrzebuję raz, dwa, trzy nowe doniczki. Cztery, pięć doniczek. No i ostatnie cudo. Też mi się bardzo spodobał i chociaż go omijałem go wcześniej, ale widziałem właśnie u kilku osób, że radzi sobie. No ale tutaj trochę jestem jak na razie, słuchajcie, rozczarowany z, z tym, co widzę na początek, bo to jest Philodendron Paraiso Verde. Ja tutaj widzę, że on ma bardzo słabą tą wariegację. Może stał trochę za chłodno. No tutaj tak jest. Nie wygląda to. Dla mnie on tutaj nie wygląda za pięknie. Eee, po pierwsze, dlaczego tak myślę? Po pierwsze, słuchajcie, na stronie internetowej pisało, że to są, że to jest cztery pięć liści i liście ze zdjęć były naprawdę bardzo, ale to bardzo piękne, e, z wariegacją i były to duże liście.
To nie było takie tutaj, um, takie jakby, nie wiem, no, zjedzone i wyżygane, bo tak to wygląda. Tu jest połamany. No nic, tutaj może przytnę. No nie jest zachwycające. Tutaj mamy raz i dwa liście, które mają naprawdę taką fajną wariegację, a reszta jest... O, tutaj jest kolejny liść z dziurą. No nic, trzeba będzie to e, po prostu tutaj obciąć może i ukorzenić, tak samo i tu. Bo ja nie chcę takiego... Niech on będzie, wiecie, taki fajny, bujny, ale mówię wam, naprawdę spodziewałem się troszeczkę innej rośliny i jestem tutaj lekko, lekko jestem zażenowany, że oni wysłali taką miotełkę, chociaż cieszę się również z niego, ale bardzo na niego czekałem i naprawdę wyczekiwałem tych pięknych wariegacji. Ale z tego co widzę, to on tutaj on tutaj trochę rośnie tak jak właśnie Burle Marx. Taki postrzał lekki. No, śpiewasz. Tutaj jeszcze to wyciągniemy. On jest w ogóle chyba w samym tylko spagnum. No, on jest tutaj tylko w spagnum. No nie wiem, napiszcie co myślicie. No ja spodziewałem się troszeczkę czegoś innego, troszeczkę naprawdę takiej ładniejszej wariegacji. No nawet nie jak to, bo mówię, jak na, na zdjęciach to było naprawdę um, piękna roślina. Ten jest też śliczny jest, ale jestem trochę zawiedziony. W sumie ich tu ile, ile, ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć sadzonek, a tam była jedna i były ogromne liście. Teraz zadanie dla Was. Napiszcie w komentarzu, która roślina najbardziej skradła Wam serce. Dajcie mi oczywiście znać. Zostawcie łapkę w górkę. Łapkę w górkę. Łapkę w górce mi zostawcie. Jak jestem głodny, to, to pierdołę gadamy mi się język, słuchajcie, plącze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć roślin macie do wyboru, którą, e, która Wam najbardziej skradła serce. Ja się z Wami żegnam i wybaczcie za te tutaj mieszanie, ale już taki jestem głodny, że normalnie szok. Dziękuję Wam serdecznie, wszystkiego dobrego, zdrówka i widzimy się w czwartek. Trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa.